Rafał prosił, żeby pokazać. Dzisiaj akurat ja śpię w takich warunkach. Też
Niby zupka chińska, ale jednak podlaska. I kuchnia polska. Przede mną, jak widzicie, stoi troszkę wędek. Znajdujemy się dzisiaj na Kubikach, w wodzie często odwiedzanej przez nas w tym roku. Naszym celem jest wszystko, co jest duże, <laughs> ale na początku, aby złapać coś dużego, musimy złapać coś małego, ponieważ będziemy łowić na żywca. Ale i też będziemy zastanawiać się na karpia amura, mamy też do dyspozycji łódkę zanętową. Będzie troszkę spławiczku, ja mam zamiar się ze spinningiem pochodzić, więc wszystko, co dostępne, no to na to będziemy łowić. Przed nami dwa dni, będzie spora ekipa, będzie spora rotacja, są dziewczyny. No i co, rozkładamy sprzęt i działamy. Swoje wędkowanie rozpoczęliśmy od zestawów spławikowych i łowienia na kukurydzę i oraz ciasto wędkarskie. Dziewczyny skoncentrowały się na łowieniu na spławik, sobie podnęciły i tam dwa spławiczki dorzucone, jeden pewnie na kukurydzę, drugi na ciasto kokos. Jeden spławik, gdzie jest duży grunt, a drugi, gdzie jest malutki grunt, tak aby sprawdzić, czy ryba jest najgorzej, jak jest w toni, wtedy trzeba będzie średni grunt ustawić. Tam w oddali dojechał nas amurowy łowca, czyli szupil, a na łowisku jest taka fajna przybłęda jakby, kotek, który lubi wędkarzy. Gdy ja ten film nagrywam, no to mamy już wiosnę, prawie że lato i, i e, używam sobie już e, przyponów ze chwostem, bo już teraz mamy tego ziela dość sporo, moczarki, rogatka, e, też są już glony, więc coś takiego do maskowania się. Tutaj dałem sobie ciężarek. Ciężarek jest po to, aby jak złożę przynętę pop-up, to aby cały przypon mi tylko w ten sposób do góry nie szedł, tylko aby y, moja przynęta w razie odpadnięcia kulki tonącej zwisała tak. Tak samo jak założę waftersa, to wafters wiadomo, tak się kołysze, jest zbalansowany. I aby to w miarę wiarygodnie wyglądało i w miarę naturalnie kałatało się nad dnem, bo wiadomo, karp amur często żeruje przy dnie, no to właśnie po to używam ciężarka. Taki e, ciężarka tego tutaj na przyponie, tutaj jest taki duży ciężarek do wywózki, te ciężarki są właśnie skonstruowane do wywózki.
Dla pana Rafała trzeba powiedzieć, żeby dla Szczupila coś w prezencie dał, bo Szczupil ma prawie pusty ten samochód. Prezesie, to wstyd, żeby twoje ludzi z tajmu tyle o truskawkę chodzili.
Gdy ja rozstawiałem sprzęt, moja operatorka kamery postanowiła przejść do moich znajomych i sprawdzić, co u nich słychać. Moi znajomi bawili się w rozstawianie sprzętu oraz sprawdzali głębokość poprzez użycie echosondy. Jak widać, dno jest zróżnicowane na kubikach.
dajemy na grubo kukurydzy i do tego tylko odrobina kulek, bo słyszałem, że ryby tu są średnio przyzwyczajone do kulek, więc większość zanęty to będzie po prostu kukurydza.
Stawiam się na drobnicę. No i jedna wędka gruby, jakiś amur czy karpik może wpadnie. Ale jakoś super się nie nastawiam na te duże ryby.
Czemu?
Dwa razy byłem, tylko jedną rybę złowiłem.
Trzeci raz.
Trzeci raz jestem. Dwa razy byłem. Teraz jestem trzeci raz.
A teraz trzeci raz.
Trzeci raz. Może do trzech razy sztuka coś złowimy. P V A, kokos i truskaweczka. Z racji tego, że są glony, to założyłem przypon z wodorostami, żeby się ładnie wkomponował.
Już mam y, zrobioną mega metodę, y, pelet mix kucharza i jakiś pop-up od Rafa. Nawet nie znam smaku, ale kolorystycznie mi się podobał, więc go założyłem.
Bo on bez smaku to tylko kolorystyczny pomarańczowy pop mix.
Aha. No to właśnie dlatego. Taki zestaw do łódki, kukurydza, wywożę i to będzie tyle. Wywózka drugiej wędki, towaru dowalone na maksa. Yy, troszeczkę kulek dosłownie, taktyka podobna jak tam, góruje kukurydza. A yy, na końcu zestawu ta metoda, co było widać na wcześniejszym ujęciu.
Moim mieszkaniem na szybkie nocki, żeby się nie pierdzielić z namiotem, jest samochód. Włączam sobie grzanie i jest cieplutko.
Co ten alkoholik już robi.
Co? O, czekaj, na żywca dzisiaj łowimy, tak?
No.
O, jeden, dwa. Dwie wędki na...
Dwie wędki na żywca.
Dwie wędki na żywca.
Niektórzy potrafią się miło relaksować przy piwku i jak umią, to fajnie. U mnie mija dwa miesiące, odkąd nie tknąłem alkoholu i też jest fajnie. Każdy ma swój sposób na spędzanie wolnego czasu na rybach. Nikt nie jest gorszy i nikt nie jest lepszy. No i po piętnastu minutach udało mi się rozstawić całe stanowisko. Tutaj sobie będę leżał, jest specjalne krzesło, tutaj będą jakieś tam chipsy, może jakiś napój, coś tam na komary oczywiście. A tutaj moje całe centrum dowodzenia, tu sobie będę chyba spał, przynajmniej tak planuję. Tu skrzynki ze sprzętem, akcesoriami, a tutaj cała paleta przynęt, zanęt, które będę używał. Oczywiście jakieś potrzebne miksy zanętowe, pop-upy, będę łowił na pop-upy, ziarna, bez tego się nie można ruszyć, takie same sprawdzone przynęty, tajniak dwukolorowy, czyli mieszanka pięciu smaków, cytrus, na którego łowi cała Polska, czy dębelcy miód, dębelcy cytrus, coś do nęcenia na amury, między innymi trawa i kukurydza, tajniak, na którego Grzesiek bardzo fajnie łowił rok temu, e, tutaj coś na amura, mianowicie marihuana, kulki proteinowe, e, dalej zanęta czerwona, cytrus, e, takie mieszanka żółtych pop-upów, e, zestaw testowy larw i w sumie to żel. E, to jest cała moja paleta przynęt na dzisiaj.
Do naszych miksów zanętowych dwukilogramowych, do łódki zanętowej z pompa łyżki są dorzucane, zawsze pięćdziesiąt mililitrów jest dorzucane e, takiego aromatu. Jest to smoke i aromat, to w taką fajną chmurę zrobi w wodzie oraz też ma swój jakiś tam niepowtarzalny aromat, więc tego troszkę dodamy. No i ziarna, czyli groch, kukurydza, marchew, takie amurowe rzeczy. Tak się prezentuje miks zanętowy. Ta łódka jest ogólnie genialna, jak za swoją cenę lepszej raczej nie znajdziecie. Kto miał, ten wie na pewno, bo ja już ją kiedyś miałem. Zajebiście sobie radzi pod wiatr. Zasięg jest dalszy niż nasze oczy, więc i tak nie wykorzystamy pełnego zasięgu, bo potem tej łódki nie widać po prostu. Jak wypłyniesz te dwieście metrów, to, to łódka ma zasięg, ale ty jej na tyle dobrze nie widzisz, żeby sterować. Gdy dziewczyny wracają łódką, no to ja się biorę za kolejne zestawy. Jeden już jest przygotowany, kulka zioło i kukurydza sztuczna oraz zwykła. No i też będzie jeden zestaw na metodę, która w sumie tam jest ta wędka na metodę. Więc rozrabiamy pelet, truskaweczka i jazda. Jak powszechnie wiadomo, to nasze wędkarstwo się rozwija i co chwilę są jakieś nowości. No i u nas też w firmie się pojawiają nowości. Żel smażący do właśnie do polewania tak koszyczków metod feeder. To bardzo fajnie się klei i też w wodzie robi taką chmurę. Więc ja sobie tak lekko zrobię i co? Przed siebie.
Wędki w połowie zarzucone, bo są dwie karpiówki. Jeszcze do zarzucenia jeden feeder, ale to za chwilę. Jeszcze trochę w koło bałagan, zaraz będzie ogarnięte. Ale Rafał prosił, żeby pokazać. Dzisiaj akurat ja śpię w takich warunkach. Też jeszcze trochę bałagan przed łowieniem. Kamper zrobiony z busa, tak naprawdę jeszcze nieskończony, ale już jakieś tam wentylatorki są. Panel y, solarny na dachu jest, akumulator jest, dostęp do prądu jest, grzanie jest. Jeszcze brakuje parę rzeczy do domalowania, woda do podłączenia, będzie prysznic, będzie kuchnia, będzie wszystko. Jeszcze troszkę pracy, ale zaraz koniec. Na ten moment takie warunki blisko wody. Uważam, że wystarczająco.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tu się dzieje?
Rybę lubimy.
Ryby łowicie? Ja też mogę?
A wy? Mhm.
Super, jupi!
Lubię.
Witam, elo, cześć, siemanko ludzie.
Witam.
Przyjechał i od razu złowił rybę. Nie jest to duża ryba, no ale jest jakaś tam wzdręga.
Szpec od płoci.
No i wzdręg, no.
Masz tutaj.
Żarcie na rybach ważna rzecz. No i nie, kota nie jem, aczkolwiek bym zjadł kiedyś kota czy psa, ale no na pewno nie takiego, którego znam i widzę na oczy, ale jeżeli jakaś restauracja by mi zaserwowała, to z ciekawości bym spróbował na pewno. Eee, <laughs> zbaczając takich dziwnych tematów, no to dzisiaj właśnie będę jak kot, bo będę pił mleko zamiast piwa, bo piwa pić nie mogę, więc będę pił mleko. I do jedzenia, skoro jesteśmy na rybach, to oczywiście będzie ryba. Jedna i druga i jakieś ziarka w międzyczasie, ale wiadomo, z ziarka to trzeba jakiś kubeczek wrzucać, aby nie zaśmiecać. Ciebie nie zjem, nie bój się. Tobie nawet...
Ryb może jeszcze nie ma, ale w tych rybach to nie chodzi tylko o same ryby, ale jeszcze o ten klimacik, ten mega klimacik. No i klimacik jest zachowany, taka świeczka tutaj na środku w ogóle dodaje pikanterii do tego naszego wyjazdu. I takie wyjazdy na ryby są właśnie niezapomniane, klimatyczne. Świeczki, nie świeczki, czekamy wszyscy na brania. Wieczorem ustaliliśmy, że wszyscy rano idziemy sobie połowić na spinning. No i jak się można domyślić, nie, nie każdemu się rano chciało wstawać. Stał i e, korzystając z czasu i poranku pójdziemy w drogę w celu złowienia szczupaka, sandacza bądź okonia. Naszym celem teraz przez godzinę dwie będą drapieżniki. Idziesz?
No już.
Co?
No już.
Jeszcze raz.
Chwila, moment.
No my już idziemy za domem. To dawaj.
Może sam stanę.
Dobry!
O!
O! Wstaję?
No, weź zamknij.
Idziesz to spina?
Co?
Idziesz to spina?
Ja mam spina, weź zamknij, bo mi tak wieje.
No. Dobranoc. <laughs> No. Do boju ruszyliśmy z Adamem, potem dołączył do nas Kuba. Mimo walki niczym nasza reprezentacja na Euro, osiągnęliśmy wyniki niczym nasza reprezentacja na Euro, czyli zerowe. Szczupil wiedział, że nie, żeby nie wstawać. Jednak tak średnio polecam tego Deepera Pro, tego czarnego. Niby teraz zasięg złapało, ale przed chwilą był naprawdę bardzo blisko mnie i stracił w ogóle zasięg. Tak czasami wypłynie na siedemdziesiąt pięćdziesiąt metrów jest zasięg, a czasami na trzydziestu metrach tego zasięgu nie ma. Nierównomiernie bardzo ten zasięg jest wyłapywany. No teraz jestem blisko, z dwadzieścia metrów, więc zasięg już jest. Przed zarzuceniem wędki warto sobie sprawdzić, jak ten zestaw prezentuje się w wodzie. Możemy do tego użyć zwykłego wiadra z wodą albo jakiegoś pojemnika z wodą, ale jeżeli nam brzeg pozwala, płytki brzeg i czysta woda, no to możemy sobie to w wodzie sprawdzić. I w sumie pokażę wam, jak to wygląda. Tu jest mój e, zestaw. E, na końcu jest popek. I teraz zobaczycie, jak dam troszkę może głębiej to i zanurzę kamerę, bo akurat z GoPro nagrywam. I zobaczycie, jak to w wodzie się wygląda. A więc kamera niech zanurkuje. W ogóle, patrzcie, Adam sobie busa przerobił na kemping prawie. Opowiadaj.
Już wczoraj w ujęciu mówiłem.
No to dawaj jeszcze raz, zobaczymy, co będzie lepsze ujęcie.
Nagrałem coś tam.
No.
No co, panel fotowoltaiczny na dachu, akumulator, zapas prądu, grzanie w, w, poprzez Webasto, prysznic, kibelek akurat y, jest przenośny, to toaleta chemiczna, kto siedzi w kempingu, to wie, o co chodzi. Y, tak naprawdę jest jeszcze nieskończony, no ale już niedużo zostało, jakiś tam prąd do podłączania, woda. Myślę, że kwestia dwóch tygodni i wszystko będzie ukończone już z wodą, z grzaniem wody nawet i tak dalej.
No to mega sprawa, ja tylko tak sobie luknę, nie będę tam dalej wchodził. Patrzcie, o, tu sobie można usiąść.
E, półeczki, tam gdzieś kibel. No, kurde, ci elegancko powiem. Ile taka przyjemność kosztuje?
Szczerze mówiąc, na ten moment nawet nie chcę wiedzieć, kosztów nie podliczałem, ale yy, zakup samego busa, no to zależy już kto co kupi, nie?
Aha, no no. No właśnie, a takie wyremontowanie na tym etapie co ty masz? Już bez busa, bez kosztów busa.
Nie, nie podliczałem, ale myślę, że samo wyremontowanie, gdzie robisz wszystko sam i masz, tak jak ja, dużo swoich materiałów, robisz to jakimś dobrym kosztem i załatwiasz to w lepszych cenach, to trzydzieści tysięcy na pewno.
Mhm. No. No to fajnie, to ładnie. Kuba tam już obławia trzcinki. Troszkę bliski ten rzut. Na spinning to, co byśmy chcieli złowić, niestety tego się nie udało. Godzinka pracy przy komputerze, przy, w sumie przy laptopie. Ogarniamy zamówienia, sklep, promocje i przechodzimy dalej do jakiejś tam czynności nad wodą. Mam z sobą Deepera, więc za chwilę czepię go do łódki trydentowej, Deeper Pro, i będziemy sprawdzać głębokość. Tak w ogóle to ciekawy patent sobie wymyśliłem, mianowicie pływam z otwartymi tymi dwoma y, małymi zbiorniczkami, dzięki temu z daleka łódka jest lepiej widać, przez co łatwiej jest ją sterować, więc taki no mini lifehack. Gdy Grzesiek się rozstawia, a ja całą noc spędziłem bez łowionej ryby, tak biorę się za literaturę i może tutaj znajdę odpowiedź, jak złowić rybę. O, w sumie ciekawe rzeczy można wypisać. Wyraźnie, że głównym celem wędkarstwa jest wypoczynek człowieka myślącego. No i ma to sens. Grzesiek chciał wysuszyć swoje pudełko wędkarskie, a tam sobie w tym pudełku znalazł domek kotek. W ogóle to patrzcie, jakiego wędkarza mamy. Kot. <laughs> Jest kot w butach i jest kot wędkarz. To jest kot z wędką. Istnieje kot w butach i istnieje kot z wędką. Bierze coś, mordo? Nie wiadomo. <laughs> Słuchaj, jedno jest pewne, to jest na pewno miesiąc.
No, na pewno nie, bo tak.
O, będzie chyba przerzucał wędkę. No, no, czai się. O. Będzie chyba zaraz wijał. No. <laughs> Grzesiek sobie trochę podnęcił i patrzcie, jaką plamę zrobił na środku. I to jest jego pole nęcenia. Czy co, tam jest górka albo dołek? W takim razie, skoro fala, co? Skoro fala nie zachodzi, dajcie znać w komentarzach. Wydaje mi się, że to musi być takie wypuszczenie albo dołek, skoro tak fala w to nie wchodzi. Na rybach nie zawsze jest tak, że te ryby współpracują, nawet jeżeli jest to woda prywatna, czy jest to komercja, to nie jest tak, że no wszędzie ryby są pewne. No i jak widzicie, póki co efekty są bardzo słabe. Za nami prawie, no jeszcze może nie ma doby, ale już powoli, powoli zaraz będzie doba. E, teraz postanowiłem sobie w południe, jako że nie ma co robić, no to, to postanowiłem sobie wybrać się na spławiczek i mam ze sobą dwie wędki spławikowe. E, w sumie zaraz je zaprezentuję. Zwykłe zestawy, dwa stoperki, wagler.
Spławik trzy plus dwa, czyli z własnym dociążeniem, które możemy regulować. Potem to pokażę. Dwa ciężarki malutkie i malutki haczyk. Druga wędka w sumie jest taka sama, tylko jest dłuższa. Ja lubię operować krótkimi wędkami, ta ma dwa czterdzieści, ta trzy trzydzieści, ponieważ gdzieś naokoło są mnie jakieś drzewa, nie drzewa, krzaki, nie krzaki, a za mną też są drzewa, a przy takiej długiej wędce zaraz bym na pewno coś zaczepił, więc no, krótsze wędki są bardziej pod moją predyspozycję. E, następnie e, będę używał zanęty e, płociowej o smaku piernika, czekolady, ponieważ na płocie się w głównej mierze dostawiam. No i dzisiaj nie mam robaków, więc no jak nie mam robaków, to co, co zrobić? E, mam kukurydzę za to. E, mam też saperkę, którą będę od Grześka pożyczyłem naszego kucharza. Będę tą saperką próbował coś wykopać, ale czy mi się uda, to nie wiem, bo jest dość ciepło. E, mam też z sobą ciasta wędkarskie. Nasza firma ma w ofercie ciasta wędkarskie, to jest między innymi truskawkowe, to jest truskawka, tu jest taki mało znany, spotykany smak kawa, a tutaj kokos, na które Grzesiek wczoraj łapał drobnicę, tam chyba dwie czy trzy rybki no to złowił, więc no też będę próbował. E, zanętę zaleję aromatem wątroba. Wątroba jest takim uniwersalnym aromatem prawie na wszystkie ryby. A tutaj się obiad robi, na takim jakby ognisko grillu. Moja ekipa zostaje w domku, bo tu im najwygodniej, bo mają cień, mają dach nad głową, a ja uciekam daleko w dzicz, będę spał w samochodzie przy samym stanowisku. Może na innym stanowisku uda mi się dorwać rybę, po którą tutaj przyjechałem. Dostawa rodpoda, dziękuję, dziękuję. Czas, który sam sobie daję, wynosi około trzydzieści minut. W tym czasie muszę mieć wszystko zarzucone, rozstawione. No może więcej niż trzydzieści minut, będę jeszcze nęcił to dwa sposoby. Proco, ręko oraz spombem. Dzisiaj będzie walka na śmierć i życie. A tak w końcu się mogę skupić na wędkowaniu.
I nic nie złowić.
Z tego. Lepiej nic nie złowić niż się nachlać. I też nic nie złowić.
No to.
No. Idealnie. Aj, źle. No dobrze idzie.
Co?
Sobie ten. Owoce sobie.
No dobra, tak się prezentuje moje stanowisko. Zmieniłem je sobie, teraz będę się edukował dalej. O chorobach ryb sobie będę czytał. Przede mną woda i przygodę, miejmy nadzieję. Dla takich widoków przebywa się nad wodą. Mega to wygląda na żywo, o wiele lepiej. No dobra, jak się możecie domyślić, yy, będę spał w samochodzie. Naprzeciwko mnie są wędki, więc jeżeli będzie branie, no to włączam światło, długie, krótkie i będę normalnie miał oświetlone stanowisko, bo naprzeciwko mnie są wędki. Tutaj mam, no nie widać akurat teraz, tutaj mam e, centralki, latarkę, no i co, naprzeciwko mnie, teraz gasimy światło, są wędki, więc no jakby nie brało, to będziemy widzieć, mam nadzieję. Macie wybasto i jeździcie często na ryby, no to kupujcie samochód w benzynie, aniżeli, aniżeli w dieslu, bo benzynowe samochody zazwyczaj, nie zawsze, ale w większości przypadkach szybciej się grzeją, szybciej się nagrzewają i jeżeli chodzi o takie zimne nocki, a dzisiaj mamy dwa stopnie w nocy, no to taki benzyniak dobra sprawa, piętnaście, dziesięć, dziesięć czy piętnaście minut i nagrzany. Jest zimny silnik, a diesla zazwyczaj byśmy musieli trochę dłużej grzać. Nie zawsze tak jest, ale często. Niby zupka chińska, ale jednak podlaska. I kuchnia polska, więc to już nie jest zupka chińska, tylko polsko-podlaska. Z żubrem. Dobra, to wszystko pomieszane z poplątanym, niby wyprodukowane w Polsce, ale kurki z Unii Europejskiej i spoza Unii Europejskiej, czyli może z Chin. Już nie wiadomo skąd to jest. Poskubało, poskubało, żyłka jest opuszczona i... I nie ma ryby, kurde. Dobra, nie było. A nie, jest, dobra, jest ryba. Prawdopodobnie będzie to amur. Eee, tak, siedzi. Amur czy co to jest? Karaś? Nie, leszczyk. Leszczyk albo krąp na metodę. No patrzcie. No, <laughs> nie o to chodziło, no ale zawsze coś. Liczyłem coś większego. O, patrzcie. No, taki duży krąp. No nic, do wody. Naszą smutną wyprawę w braku większych ryb ratuje Grzesiek, który troszkę drobnicy połowi. To nie jest tak, że w ogóle ryb nie ma, bo na przykład płoci, płoci chyba nie same. To płoci wpadło dość sporo. Zbrakło tylko tej wisienki na torcie. <laughs> Czyli no, na co ci one biorą? Na...
Teraz
A, a, no to larwy tej. Pokaż. Co za larwa? A, to bezsmakowa chyba. No, osiem mili-, sześć milimetrów. No właśnie, i biorą na razie płocie, więc no. Ilościowo coś tam połapałeś przez te dwa dni.
No, jak to jest, to później zrobisz sobie.
No dobra. Metoda. Wcześniej na spławik łapałeś te płocie? A, czyli taka zwykła zanęta, mały koszyczek, w środku larwa. Albo kukurydza jakaś i no delikatnie. Tyle sprzętu wystarczy, aby coś tam połowić.
No, miałeś, nie
Dobra, jest e, branie. Takie trypanie pojedyncze. Prawdziwa drgająca szczytówka. No.
Nie, ale zazwyczaj tako, wiesz, około minutki, o, wiesz.
No. Jeszcze nie opadła, nie opadł koszyczek, a już było skubnięcie. Ryby biorą w tonie chyba, jak to opada.
No. Możliwe.
Dobra, tutaj jest Grześka połów. E, niektóre ryby na spławik, niektóre na federa, same płocie, tak?
No.
I jakaś ukleja chyba druga.
Tak, i, i jeden, jeden, jedna ukleja.
Ta, oczywiście nie są to wszystkie ryby, bo niektóre z nich były, leciały na żywca.
Tak, wypuszczane. Też ja ich wypuszczałem już.
Dobra. Coś tam połapałeś drobnicy, nie?
No, takie.
Tak zawodniczo to jakiś trening można powiedzieć zrobiony.
Takie już całkiem ładne.
No, podsumowanie.
No co, szkoda, że w nocy nie udało mi się wyciągnąć tej, nie wiem co to była za rybka, co mi zestaw pociągnęła.
No, wjechało w zaczepy.
No przespałem, to nie miałem sygnałki blisko centralki. Ogólnie okej, tylko chciałoby się zawsze coś złowić dużego.
No tak, no bo ilościowo coś tam zrobiłeś, trening jakiś tam zrobiony.
Klimacik jest mega, no jeszcze żeby więcej ryb było, to by było super.
No. Dokładnie, dobra, do wody chyba, nie?
Do wody.
No. Dobra.
Ryby biorą zajebiście. Metoda, konkretna kula. A jak ten frajer się wbił za grzbiet na haczyk i mi piszczał kurwa nad ranem, to ja nie wiem.
Kilkudobowe zasiadki to nie tylko wielkie karpie czy jesiotry. Nierozłącznym elementem wędkarstwa są również porażki. Próbowałem na karpiówki, na federy, na spinningi, na spławik czy na żywca. Ryby nie zawsze chcą brać, lecz zawsze jest to doskonale spędzony czas. Przygoda. Odkąd nie piję, to ambitnie wykorzystuję czas, na pewno się nie nudzę, przeczytałem sobie książki o chorobach ryb, troszkę literatury wędkarskiej, jak miesięczniki Wędkarskie Wiadomości czy Wędkarski Świat. Była fajna kuchnia polowa, zimna nocka, piękne zachody słońca, o to w tym chodzi. A filmiki mają nieść w internet i świat tą zajawkę, spędzanie czasu na łonie natury w tym technologicznym czasie. Do następnego.